Ci transmisja. Możesz bić.
A na który kanał to idę z tobą?
Ale ja gram na YouTube'a.
A na... Chodź na... Chodź na... Chodź na... Co? Chodź na... Co?
Co?
Gdzie? Na YouTubie? Nagrywasz? Na YouTubie nagrywasz?
Ja?
No.
No, wysłałem ci linka.
Ty...
Dobra.
Ja nie wiedziałem, że to na YouTubie, chłopie.
O, tylko czy donaty się przypięły? Kurwa, nie przypięły. Ja. A jak mi słychać? Dobrze mi słychać tam, bo ja tego nie mogę tak sprawdzić. A jak mi słychać? Janosik. Janosik.
Zatkaj pizdę na Discordzie.
Czemu?
No git.
Dobrze mnie słychać? To okej.
Git cię słychać, a co? Tylko mi ścięło live'a, więc. No, tylko mi live'a ścięło.
Bro, <laughs> nasza, bo ogólnie moi koledzy, czekaj, jeszcze trzeba zrobić, wypierdalać z tym present continuous, present simple, bo jutro kartkówka, alkoholizm, to na prezentację, to jest dobra. Zrobimy o smoczy set 1. Zrobimy 100 sekund. Wyczyścimy listę. Dobra, i teraz zrobimy tak. Kurwa. Kopiuj. I masz teraz tego linka przekopiować i rozsyłać na tym, na jakichś serwerach. Najlepiej na CraftCube, bo tam można linki wysyłać. I za to chyba nie ma bana nawet, tak mi się wydaje. Bo ludzie ci nie dołączą bez linku. I musisz pisać, że są giveawaye. Bo jak nie będziesz pisać, że nie ma giveaway, to nikt nie dołączy.
Mhm.
Ale no. Tak to już jest niestety.
Dwie osoby oglądają.
Wiem, będą teraz trzy, bo jeszcze ja z drugiego konta. A ta jedna to ty jesteś ty i jeszcze ktoś, bo ja muszę mieć czat, a mi drugi monitor się zepsuł ostatnio i... No i dupa.
Chłopie, ty masz taki przegłos.
No bo musisz sobie wyciszyć live, bo jeżeli ty jesteś na Discordzie, słyszysz mnie na Discordzie i na tym, no to...
Wyciszyłem sobie live'a.
No to on już nie ma.
Nie, na
Gdzie gramy?
Ej.
Mówię, ja live'a nie oglądam.
Dobra, dawaj Bedwarsy lepiej.
No weź teraz.
Dawaj, Janosik, lepiej Bedwarsy grać. A potem będziemy losować tego seta.
Ja PD.
Ja, PD, to było z twoją mamą. Dobra, party. Zaproś. Chodź na te pierdolone Bedwarsy. Zaprosiłem. Janosik, czy ty możesz przyjść na Bedwars? A ciekawe, czy ja w ogóle... Bo ja mi się wydaje, że ja mam bana. A nie, nie mam bana. To dawaj na Bedwarsy.
No.
Janosik.
Ale na jakim serwie?
No na CraftCube.
Na jakim serwie? Na jakim serwie?
No na CraftCube.
A ja bana mam chyba. Czekaj, zanim...
Jak masz bana na CraftCube? Co ty pierdolisz?
No czekaj.
Biały kot. Fajnie. Czekaj, jeszcze dodamy tutaj. Kurwa. Dodaj.
Ja PD! 500 pingu, Nie no.
Obraz, pokaz slajdów.
Ja tego kolegę na tych zapasach to zajebie.
Pizd. Dawaj, co?
Dobrze, że ja ważę więcej niż ten mój kolega, co mnie dedosuje. Dobrze, że ja ważę więcej niż ten mój kolega, co mnie dedosuje.
Ale on ci serio...
O, i mnie wywaliło do limbo.
Ale on ci serio robi. Gdzie się wywaliło?
Do limbo. Nie wiesz, co to limbo?
Zapraszam. Nie. Live robimy losowanie na smoczy set 1 na chest PvP.
No, wchodzimy na net.
I link.
Ty, ciekawe, jakie ja mam konto na anarchii. Hasło.
PvP.
Ty, a ja piszę ticketa później, czy mi mogą zmienić, czy mi hasło mogą zresetować. Ja nie mogę na tego zasanego CraftCube'a wejść. Czekaj, muszę stworzyć survival normalny i czekać. Jakie masz ławki?
Brrr, tu się nie da tego wysyłać. Scam.
Jakie masz ławki?
Co?
Jakie sławki masz?
Słuchawki?
No.
Miałam arki z nowa piątki. Ale one są zjebane, ale one są zjebane, bo one się rozładowywują co 5 sekund.
A, no to ja mam nowa jedynki.
Bo one ponad 60 godzin miały wytrzymywać, ale pizdę wytrzymują.
Aha. To ja mam nowa jedynki.
Gdzie ty jesteś, mordo?
Chodzę na bedy. No już.
Gdzie jest ta pizda, Zęciak?
Dodaj mnie do bedy.
Gdzie jest ta pizda, Zęciak? Bo ona tu jest, tylko gdzie ta pizda jest jeszcze?
Tu jest. Na spawna idź. Na spawna na CH.
Tu jest ta pizda. Zajebana w dupę. On skamuje na pieniądze dzieci.
O.
Nie rób mu loda. Janosik, proszę cię.
Ja chcę bana. Chcę bana.
On jest pierdolnięty na mózg.
No, dodaj mnie do pety.
Do pizdy, <laughs> jak ty to ładnie prosisz. A weź mnie też poproś. Dobra, dodałem cię. Jano, zapierdolony zęciak. Jak można oszukiwać dzieci na pieniądze? Czy mi to ktoś wytłumaczy? Brr. Arena solo, dawaj. 1v1. Albo nie, bo to zjebane, to jednak zły chujowy pomysł to był. Wychodzić!
Nie.
Tak. Masz się mnie słuchać, jak tatuś mówi.
Ale jak ty wychodzisz, to i ja wychodzę.
A gdzie Zęciak?
O!
Zęciak?
Temu zrobimy. Temu.
Komu?
Patrz. Tu.
Zęciak jest pizdą, gdzie ty jesteś?
Co ty ślepy jesteś?
Nie. Chyba.
Tu.
O no, <laughs> jesteś. O da, ja mu dupcie wyliczę. Patrz, arena dwójki, klasyczna.
No.
Okej.
To dawaj mi od razu golda.
Pizdę ci dam, a co ty chcesz robić?
TNT jumpa, bo ja umiem.
Ciekawe, czy tu można już linki wysyłać. Ty, to można linki wysyłać, pierdolę. Zęciak to pizda, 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 zęciak to pizda.
No można.
O, Zęciak to pizda, Zęciak to pizda, Zęciak to pizda, Zęciak to pizda, Zęciak to pizda.
Ja nie bed. Od razu ci mówię. Nie spam Miko.
Jebać Zęciaka. To najlepszy klub.
Dawaj spam nadal.
Jebać. Jebać, jebać, jebać Zęciaka. Jebać, jebać, jebać Zęciaka.
Ej, napisał to, że się ma Mati.
Jebać. Co?
A nie, to do tego. Dawaj Golda.
Po prostu my musimy demotywować konkurencję i musi im stanąć kutas.
Daj Golda.
Ogólnie, to nie żeby chuj, ale daj mi ten, no. Bo ja podjeżdżam. Ty robisz beda, bo ja nie umiem. Daj mi to, bo nie zrobisz. Zabuduj beda lepiej. Zabuduj beda! Janosik mam... No i jesteśmy w piździe. Jak ty, debilu, zdechniesz, to ja ci zrobię takiego loda, że ci stanie chuj.
Pomóż!
Nie.
Ale tamten jest jeden. Jeden jest niebieski tylko.
Liż mi jaja.
Ale jednego zabiłem.
Chciałeś mi lizać jądra, to mi liż jądra. Ja mówiłem, nie leć. A rozjebałeś im chociaż łóżko?
Jeden dead i łóżka nie mają.
Pizdy nie mają, ale kurwa śmieszne. Trzeba wysyłać... O chuj, no i przejebane mamy.
O, i GG.
Spierdalać! Spierdalać! Ja... Ty umarłeś?
Zgiń. No.
O chuj! O ja pierdolę, nie dobra, idziemy, czekaj, idziemy lobby. Idziemy na chest PvP się reklamować. Kurwa, wyszedłem z serwera. Idziemy się reklamować na chest PvP.
To na chesta jedziemy grać?
Jebać Zęciaka. Kto napisze jebać Zęciaka, dostaje set z całej hopie Smoczy 3.
Idziemy na chesta grać?
Jebać Zęciaka. Jebać Zęciaka. Skibidi, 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 Ohio. Wiesz co to jest riz masturbizm? Czy ty nie wiesz co to jest riz? Ej, ciekawe czy ja dostanę od osoby. A ciekawe kto mi w ogóle sprawdza ticketa. Czekaj, Craftcube, Kamilox, a to nie, to inna pizda.
A ty wiesz, że sobie...
Mam na szyb...
Mikrofon ci się zepsuł.
Co? Czy, co? Chyba DDoSa dostałem. Masz na szel szyb kielka. Nie, nie mam. MSGP. E, nie mam. Ale mogę mieć. Ale mogę mieć. Ile lat?
Czemu nikt nie chce dołączyć? Nikt nie chce za darmo. Nikt, chłopie, nie chce za darmo. I temu ja tego nie rozumiem.
A gdzie masz link? O, teraz się lepiej słychać. Gdzie masz tego linka do donate'ów?
Kurwa, jebany 120K. Chcę za to.
Gdzie masz linka do donate'ów?
A co, chcesz wysłać donate'a?
Nie, tylko się pytam.
No właśnie.
Gdzie masz?
Czekaj, bo ja to nie mam. Bo się nie przypiął.
Ty! Chłop jakąś sakiewkę opróżnił. Nie wiem, co w niej jest, ale biorę to, co jest.
No, bierz, bierz.
A. Gówno. Chłopie, ja mam 1500 pingu.
Możemy
Tak,
za 150K, ale do negocjacji dodaj na DCM i M X N S.
Ty!
Wybujany 4. Wybujany to jest najbardziej Wybujany.
Wybójny.
Wybujany to jest najbardziej przeruchana osoba.
Taki wybój.
Wybujany to jest najbardziej przeruchana osoba. Wy cztery bujany. Co tam jest w beczce? O, jaki tu jest rozpierdol. Dawaj do beczki.
Wybój cztery.
W beczce jest rozpierdol.
W tych itemach?
Rozjebka jest.
W tych itemach?
W beczce jest rozpierdol ogólnie.
W tych itemach? Ale w tych itemach mam iść? Tych od ciebie?
Trajlot zbił. Ale brat, to jest chyba takie, że tu sobie wbije jakiś typ z NFZ-u i on se każdego killuje. No jaki to... I kurwa dwie osoby są. To jaki to ma do chuja sens? Wytłumacz mi to. Dodała mnie jakaś pizda. Ale wiesz co, szczerze tak mówiąc, to ja sobie tego szybkiego ogarnę, bo to jest dosłownie tam kwestia tego, że to jest są 2 dni AFK, no i mi ta pizda dropi. Ale po prostu... Czekaj, gdzie jest ten set do giveawaya?
A idź do beczki.
Tu jest trójka.
Weź idź do beczki.
Tu jest jedynka.
A czemu tu sobie tego do ECK nie schowasz? Do Ender Chesta.
Chuj. No przecież jest w Enderchestie. Co to giveaway?
Do Shulkera znaczy. Do Shulkera czemu się nie schowasz?
A po chuj. Ale to w sobotę, bo muszę napisać do ziomka i się ogarnie do soboty.
A
Jeśli chcesz, O, Janosik, pizda. Dzień dobry. Robimy live. Dobra, to tam. You are many, co? You are many, caps lock. Co ty pierdolisz? Ej, a przychodzą moje wiadomości na czacie, Janosik, że zapraszamy na live, czy nie?
Nie.
Nie przychodzą?
A weź napisz jeszcze raz.
No napisałem teraz.
Da, jest. Jest, jest, jest.
Dobra, czekaj, i to...
Żartowałem.
To nie ma, czy jest?
Jest, jest. A, uj. Weź ty rób coś na tym live.
Będę robić, jak będą ludzie, co mam robić?
Kurna, pokaż chuja i ci przyjdą.
Najpierw to ja muszę zrobić zdjęcie.
Ty, chodź zobacz. Chodź, podejdź tu, obróć się.
Tak, i teraz patrz. Czekaj. Dodaj obraz. Plik obrazu. Siema. Ja pierdolę tu.
Ty, już 5 osób jest.
Obrazy. No ja to widzę. Tylko że ja próbuję wstawić tego Ender Chesta, żebym ja nie musiał ciągle, wiesz, skipować i pokazywać tych itemów. Bo ludzie będą spierdalać, jak mnie zobaczą w żelaznym secie. Nie ma chuja, nie znajdę tego.
No dosłownie.
Tam są zbyt czułe ten rzeczy. Twoja, wypierdalaj. O, jest! Otwórz. Nie, to jednak nie to. Pizda. Z tym. Wyjebać to trzeba?
Pierdalaj.
No bo chodzi mi o to, nie wiem, czy ja sobie to muszę po prostu zapisać jakoś, żeby to stawić do tego. Żeby to, ale...
Daj, idę się na YouTube'a zalogować.
Co ty pierdolisz? Ej, a w ogóle działa live, czy co? Ej, bo nie widać w ogóle mojego Minecrafta.
Nie wiem.
Zjebało się.
Jak nie widać, jak widać. Ja się bałem.
No ale widzisz feder, mój feder widzisz, ale nie widzisz tego.
No.
Nie, jakby widzisz tylko escape jakby kliknięte, a ja normalnie chodzę.
Zamknij pizdę.
Nie, bo to... Kurwa, coś jest... O! Naprawiłem chyba. O, naprawiłem.
No, no szybciej te hasło mi przychodź.
Jakie hasło?
No bo chcę się, chłopie, zalogować na YouTube'a, a zapomniałem hasła. Muszę kod sobie.
Kurwa mać!
Co, zdechłeś?
Nie, to pizda nie lagi. Wiem, ale co, laguje streama? Janosik.
Nie wiem. Ja ci, chłopie, powiem, ja nie mam dostępu do YouTube'a.
Chuja nie wiesz.
Bo nie jest.
Bo mnie wylogowało.
Pizda. Jakingerine. Obraz. Ok. Przeglądaj. Rzuty ekranu. Sortuj. Pizda. Sortuj pizda. Janosik, czy ty możesz zobaczyć, czy są na streamie lagi?
Kurwa, zaraz się bałem.
Znalazłem. Ok.
Ogólne. No wyślij mi te hasło zajebane.
Co, biją cię?
No! Nie. W końcu tak, to ja, debilu. Już? Dalej.
I co, zadziała?
Dalej.
Uwaga.
Numer ping.
F11.
Co?
Działa. Dobra, G. Jest wszystko idealnie. I jest pokazane, że są itemy. Dobra, pięknie. Cieszę się z tego powodu. Dawaj teraz, Janosik, idziemy zabijać.
Czekaj, się loguję.
Jaka tu orgia się dzieje w tej beczce. Ty, zdychasz, młody, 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 młody. O kurwa, jaki tu jest rozpierdol. Co tu się odkurwia? Ja pierdolę, nie, dobra. Dawajcie do beczki, do beczki, do beczki. Ja pierdolę, nie, czekaj, ja muszę to reklamować. Ale jaki tu się rozpierdol dzieje, przecież to jest niemożliwe.
Zaloguj się na tą.
Jebany w dupę. Chłopie, co ty kurwa się nie umiesz zalogować do pierdolonego Minecrafta? Jesteś przypierdolony, że ty się nie umiesz zalogować.
Sezonu. YouTube'a nie umiem. Nie umiem się do YouTube'a zalogować.
To się kurwa naucz! Przyjebie.
O! Jest!
Jak się można nie umieć zalogować na YouTube'a? Ja pierdolę, trzeba być... Ja nie wiem, trzeba być specjalnym...
Jak ty się nazywasz?
Specjalnym specjalniej.
Jak ty się nazywasz?
Banankowy człowiek.
Jak się nazywasz?
A zresztą masz link, debilu, na Discordzie.
A, no tak.
Dobra, jak